Cześć, witam bardzo serdecznie w przedostatnim już odcinku z tej gry i Flagi Świata Quiz. Dzisiaj kończymy mapy, zrobimy ostatnie dwa poziomy i tutaj zobaczymy, jak będzie z czasem. Spróbujemy, bo tak ustaliłem, żeby było każdy odcinek w miarę równo po 20 minut, więc lecimy mapy. Poziom pierwszy, znaczy poziom piąty, przepraszam. I od razu widzimy Belgię. Belgia, nieduży kraj co prawda, ale bardzo ważny, szczególnie jeśli chodzi o Europę. Tutaj mamy Maroko, kraj, który leży bardzo blisko Hiszpanii, tutaj już praktycznie powinna być Hiszpania. Odcina ją tylko właśnie cieśnina gibraltarska. O, i zostajemy przy Afryce. Tym razem jest bardzo fajna nazwa, bardzo ją lubię. Burkina Faso. Burkina Faso, Burkina Faso, tak jest, ze stolicą Wagadugu. Tak jest, lecimy dalej. Nasi kochani przyjaciele przez całą historię, praktycznie Unia Polsko-Litewska. Teraz bardzo też nas lubią, wręcz kochają. Oczywiście mówię to w żartach. Raczej nie mamy z nimi najlepszych stosunków, ale mamy w miarę dobre. Litwa. Piłsudski zagarnął tam im ziemię. Zagarnął tego. Jak brzmi hymn Litwy? Bardzo fajny, bardzo, bardzo mi się podoba. Konstytucja Litwy. 123 pod względem powierzchni, 141 pod względem ludności. Mamy 6,6% Polaków. Proszę bardzo. Bardzo fajnie. Czyli 6,6% Polaków to nie jest nawet 200 tysięcy. To jest ledwo ponad 100 tysięcy, 150 tysięcy. Nawet mniej, 130 ileś tysięcy. To nie, więcej, ale to mogliby wrócić do Polski i osiedlić na przykład się w Warszawie, żeby była coraz większa, miał jeszcze więcej mieszkańców. W końcu może byśmy pobili pod względem tego. O, mamy Unię Polsko-Litewską, Rzeczpospolitę Obojga Narodów. No i taki wielki kraj się rozpadł. Coś niesamowitego. No, LTSR. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mamy Kenię. Kenia.
Ale trochę ściszę może, żeby nie było tego dźwięku. Szyling kenijski. No dobra, fajnie. Lecimy dalej. Mamy Koreę Północną. Korea Północna. Korea Północna. Jest. Lecimy dalej. Tutaj mamy Oman, czyli jak już mówiłem, jedyne państwo na O. To dla koneserów państw miast to powinna być wiedza kluczowa, jeżeli będzie literka O. Ja ogółem nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam grać w państwo miasta. Jestem w to najlepszy. Może dlatego, że znam wszystkie kraje i stolice. Tylko problem jest, jeżeli chcesz zaszpanować i w miastach chcesz stolicę pisać tylko. To jeżeli na A, B, C, D i tak dalej jest, to na takie litery jak O, jak E, nie ma niestety stolic, trzeba wymyślić co innego. No ale do stolic przejdziemy później, w innym quizie, ale to nie będę spoilerował. Póki co mamy Chorwację nad Morzem Adriatyckim. Chorwacja, tak jest. Lecimy dalej. Tu mamy Tunezję, czyli przebój ostatnich właśnie Mistrzostw Świata i eliminacji do Igrzysk Olimpijskich, jak wygraliśmy z nimi 3-0 i chyba wszyscy wygrali z nimi 3-0, bo to chyba nie było trudny mecz. Dobra, lecimy dalej. Tu mamy Kubę. Hawana, Unana i stolica. Dokładnie. Lecimy Sudan Południowy. Był Sudan zwykły i Sudan Południowy mamy teraz. Czyli najmłodsze państwo na świecie. Powstało w 2013 roku bodajże. Najdłuższą wojnę domową. Czy to jest 2011 jednak, przepraszam. Czyli państwo ma 8 lat. 8 lat ma. Religia chrześcijańska, proszę bardzo. No ciekawe, czy historia będzie długa. Raczej... O, długa jest historia. Myślę, że raczej mało. Dobra, nie będziemy poszerzać się, zagłębiać się w historię Sudanu Południowego. Lecimy dalej. Spory kraj pod względem powierzchni, pod względem ludności trochę mniej. Lecimy dalej. Tu mamy Gujanę, tym razem to nie jest Gujana francuska, która leży tutaj, która jest kolonią francuską, to jest Gujana zwykła, czyli kolonia hiszpańska.
Tutaj mamy łatwe... Ojejku. Ojejku. Wyszedłem przez przypadek. Tak już mają te Huawei. Mają taki przycisk jeden środkowy dotykowy. No i jak się w niego kliknie, no to niestety się wychodzi. Dobra, Łotwa. Tak jest, Łotwa. Ciach, ciach, ciach. Tutaj mamy ulubione państwo Filipów, czyli Filipiny. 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 Tak jest. Równo 300 tysięcy kilometrów kwadratowych. Nie wiem, czy zwróciłem na to uwagę, pewnie tak. Ale chcę zwrócić jeszcze raz. Jak to trzeba, ja nie wiem, czy to oni specjalnie podtopili albo odłączyli od siebie wyspy, żeby mieć równo 300 tysięcy kilometrów. Może tak. Ale to fajnie, fajnie, bardzo fajnie. Lecimy dalej, tu mamy Zimbabwe. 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 Tak jest. Mamy naszych kolejnych sąsiadów, Słowacja tym razem. Słowacja. Jest. Ja myślałem, że to będą coraz trudniejsze państwa. Tu widzę, coraz łatwiejsze są. Ile tego jeszcze jest? 4. Jeszcze 4. Ostatnie 4. Mamy kraj z najwyższą górą na świecie, czyli oczywiście Mount Everestem, czyli Nepal. Jeden z najwyższych krajów na świecie, w sensie powierzchnia. W sensie wysokość bezwzględna. Tutaj mamy Syrię, czyli gospodarze tych wojen na Bliskim Wschodzie. Tutaj mamy Salwador. Oczywiście żartuję. Honduras. Salwador jest tutaj, ten mały. Honduras. Jest. I Gabon. Czyli jedno z tych państw, z tych trzech państw, które mają tą samą stolicę w tych samych językach. Gabon ma akurat Libreville, czyli po francusku, wolne miasto. Ale tak samo ma Sierra Leone, takie kółeczko, co ma stolicę Freetown, czyli po angielsku. I Libia, która ma Trypolis, czyli po włosku. I skończyliśmy poziom piąty, zacznijmy poziom szósty. Lecimy. Mamy, teraz tak na szybko lecimy, tak, tu mamy Tadżykistan od razu. Tak, Tadżykistan? Nie, to nie jest Tadżykistan. To się wydaje tak, ale to jest Kirgistan w takim razie. Kirgistan, Tadżykistan jest pod nim. Mały tutaj jest taki Tadżykistan. Tutaj mamy Nikaraguę. Nikaragua.
Cordoba, język hiszpański. Fajnie. Tutaj mamy Ganę. Gana. Ghana. Ciekawe, że ktoś mówi Ghana. No nie wiem. Gana. Ze stolicą w Akrze. Tutaj mamy Mołdawię. Mołdawia kiedyś była, kawałek był nasz. No daleko sięgała Polskę tutaj, o ciała. A teraz tak nie ma niestety. Szkoda. Byliśmy wtedy ponad 1 000 000 kilometrów mieliśmy. 1 000 000 kilometrów to jest kupa terenu naprawdę. Masakra. Mega wielka. Mega wielki obszar. Można by posadzić tam jakieś te buraki, cebulę, ziemniaki i tak dalej. Coś, co do nas pasuje. Lecimy dalej. Bangladesz mamy tutaj. Bangladesz. Tak jest. Mamy Bangladesz. Tutaj mamy Ugandę. Taką flagę z takim fajnym pawiem, czy nie wiem, co to jest. Uganda. W każdym razie. Tu mamy Albanię, czyli albański koks i tak dalej. Albania. Tak jest. Lek. No leki tam sprzedają. Znaczy, tam za leki się płaci lekiem. Więc w sumie taki fajny deal. To mi się podoba. Lecimy dalej. Mamy tutaj oczywiście Benin. Ze stolicą w Porto Novo, czyli Nowym Porcie. Chyba tak to się tłumaczy, nie wiem. Nie znam się na języku francuskim, mimo że byłem na klasie z językiem francuskim. Lecimy dalej. Mamy tutaj Laos. Laos, chaos. Dokładnie. Tutaj mamy Słowenię, Słowenia. Podroba Słowacji, ale jej nie wyszło trochę. Tutaj mamy Estonię, kraj bałtycki. Estonia. Lecimy dalej. Mamy Senegal, czyli właśnie nasi ulubieni przeciwnicy. Right to Dakar jest w środku właśnie Senegalu jest Gambia. Tak to wygląda. Lecimy dalej. Mamy Sri Lankę z najdłuższą stolicą na świecie. Nie wiem, kto wymyślił takie nazwy, ale Sri Jayawardenepura Kotte.
Czyli jeżeli ktoś się was zapyta, w jakim mieście mieszkacie, to wy powiecie w Sri Jayawardhanapura Kotte. No spoko. Teraz mamy Gwatemalę, ze stolicą w Gwatemali. To jest dużo łatwiejsze do zapamiętania. Tutaj mamy Surinam, czyli chyba ostatnie państwo, które nam zostało z Ameryki Południowej. Leży tutaj. Znaczy, jeszcze jest to, ale to nie jest państwo, tylko to jest teren zależny od Francji, bo to jest Gujana Francuska. Tak jest. Lecimy dalej. Tutaj mamy Erytrea, ciężka nazwa. Erytrea. Lecimy dalej. Mamy Czarnogórę. Kurde, zasłania mi to, że dostałem nową wskazówkę i tak mam nadzieję, że dużo nie użyję. Mam nadzieję, że mi wystarczy na herby. 103 niby jest, ale zobaczymy. Mamy Kambodżę. Fajnie, Kambodża. Mój kolega Maciek był w Kambodży. Mówi, że ładnie bardzo. Ale czy to prawda, to nie wiem, ale lecimy dalej. Mamy Gwinę. Podstawową Gwinę, nie Bissau, nie równikową. Zwyczajną, najzwyczajniejszą Gwinę. Lecimy dalej. Tutaj mamy łączącą dwie Ameryki Panamę. Panama, tak jest. I skończyliśmy w ten sposób mapy. Więc jeszcze pikniemy sobie, nie wiem, czy jeden, czy dwa, zobaczymy, jak nam czas będzie pokazywał. Lecimy. Godło. Poziom pierwszy powinien być łatwy. Tu już widzę Polskę. Ale zobaczymy, więc lecimy. No tutaj proste. Ja się w ogóle na godłach nie znam. Jak na flagach i na terenach jeszcze się jakoś znałem, to na godłach to się totalnie nie znam, więc możecie się ze mnie śmiać. Pozwalam wam, tylko proszę nie hejtujcie, nie hejtujcie, błagam was. Nie, nie chciałem. Dobra, lecimy. To powinien wiedzieć każdy. Niemcy. Są to Niemcy. Taki agresywny orzeł. Niemcy. No i to jest oczywiście Rosja. To jest Rosja. We flagach Rosji to było takich dawnych, w cesarstwach rosyjskich i tak dalej. Właśnie taki dwugłowy orzeł. Dwie strony patrzące. To jest podobne jest we fladze Czarnogóry, ale to jest Rosja. No tutaj mamy Stany Zjednoczone, to chyba nie trzeba mówić. Stany Zjednoczone. To jest Zjednoczone.
Tak jest. Lecimy dalej. To jest Izrael, mi się wydaje, bo Izrael w judaizmie było taki znaczek Mekora czy Metora, nie wiem jak to się nazywa. Izrael. Tak jest, to jest Izrael. Idziemy dalej. To jest... No i właśnie, co to jest? Ajajaj. No bo sprawdźmy, co tu pasuje. To jest siedmioliterowe hasło. Siedmioliterowe państwo. Właściwie nawet. A co to jest za państwo? Trzeba będzie strzelać. Dobra, to wrócimy do tego później. Wrócimy później. Tak, to jest, tu mamy Chiny. Chiny. To wiadomo. Tu mamy Iran, bo to jest fladze Iranu po prostu. W kąciku Iran. Tak jest, mamy Iran. Wielki kraj. No to jest Szwajcaria, no bo to... Flaga wygląda dokładnie tak samo, tylko że jest kwadratem. Tu mamy taki herb właśnie. Jak klubu na przykład. Szwajcaria. No i zaczyna się znowu problem. Co to w ogóle jest? Co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest. Podobne jest w Indiach. Ale wątpię, że to są Indie. Ale możemy sprawdzić, czy to są Indie. Ale nie ma drugiego I. Nawet litery się nie pasują. No dobra, to wrócimy do tego później. Chyba, że na coś wpadnę. Może jakaś Japonia? A może Japonia? O. Bo pasuje. Japonia. Tak, jest to flaga Japonii, proszę bardzo. Nie wpadłbym na to, jeżeli bym nie zobaczył tych liter. Japonia, proszę bardzo. To jest flaga Hiszpanii, to wiadomo. Oczywiście we fladze też takie jest. Hiszpania. Tak jest. Tu mamy Egipt, bo taki sam orzeł jest w Egipcie. Egipt, Egipt. Jest. Milion kilometrów. A dokładnie 1 001 450. To jest... I znaczy powiem tak. Jeżeli tu by nie było trzech literek, to bym w życiu nie zgadł. Ale jest tylko jedno państwo, z tego co wiem. Ja właściwie to jest jeden skrót państwa, które ma trzy litery, jest to RPA. Tak jest. I tu mamy coś po rusku napisanego, albo jakoś podobnie. Co to może być? Co to może być?
Republika Łotwa? No jakoś coś takiego by pasowało może. Coś może zeł? Aha, wiem, co to będzie. Mamy liść laurowy tutaj. Taki bardziej tutaj, taki bardziej dziwaczny. Tu mamy liść laurowy i to pewnie będą, zgaduję, że to będzie Włochy. To jest po włosku napisane pewnie. Albo po łacinie w ogóle. Włochy. Tak jest. Tutaj mamy Argentynę, bo taki... O, i czapka Świętego Mikołaja, proszę bardzo. Nie wiem, o co chodzi, ale... Jest czapka Świętego Mikołaja, to mi się podoba. Argentyna dlatego, że takie słoneczko jest. Argentyna i całe trzeba pisać od nowa, nie. Argentyna. Czapka Świętego Mikołaja bardzo mi się podoba. Może będzie jeszcze w jakimś. A tutaj mamy... To ten herb jest na fladze Meksyku, dlatego wiem, co to jest za państwo. Tak to bym nie wiedział. Meksyk. To jeszcze mamy kolor flagi, no to już w ogóle. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Mamy jakiś tutaj siekierę. Mamy wałek. Mamy jakiegoś lwa. Mamy jakiegoś ptaka. Napisane FR. FR to wskazuje na Francję. Jeżeli to jest Francja, F, R, A, N, C, I, A. Jeżeli to jest Francja, no to nie, nawet tego nie skomentuję. To jest, nie spodziewałem się, że Francja będzie mieć takie logo. Jeszcze jakiś liść klonowy, albo kasztanowiec, albo inne środki takie ciekawsze. Zobaczymy. Co to jest za dziadostwo? Co to jest? Czy to są Indie? Bo pasowało mi 5 liter. Tak, to są Indie, proszę bardzo. W życiu bym nie zgadł, że to są Indie, jeżeli bym nie znalazł tego. Jakieś trzy lwy i to są Indie niby. Republika Federativa do... To ma flagę Mikronezji, ale zgaduję, że to nie jest Mikronezja. Mamy jakąś gwiazdkę w ogóle. Co to jest? Czy to jest Brazylia? Bo pasuje mi. W ogóle nie podobne do Brazylii, ale to jest Brazylia chyba. Tak, to jest Brazylia, proszę bardzo. Miecz wbity w jakąś gwiazdkę z flagą Mikronezji i Gujany. Nie wiem. To mamy jakiś islamski kraj. Dawno nie było islamski. Chyba jeszcze nie było żadnego. Dlatego trzeba zacząć. Mamy Algieria chyba, to nie jest Algieria? Bo taki półksiężyc by wskazywał na Algierię tego koloru. Algieria. Jest. No i Polska, proszę Państwa, Polska jako ostatnia. Polska, tak. Polska. No nie, Polska, tak jest. I chyba koniec, tak. Koniec pierwszego poziomu jest w godłach. Jutro robimy te 4. Zobaczmy. O, czekaj. A, zapomniałem o tym. Zapomniałem, że jednego zostawiłem. Trzeba zgadnąć, co to jest. Co to jest? Mamy kolor niebiesko-żółto-czerwony. A tu mamy takie, by wskazyła na flagę Szwecji. Może to jest Szwecja. Nie patrzyliśmy Szwecji. Szwecja. Tak, to Szwecja jest. No więc tak, zapomniałem o tym totalnie. Dobra, zrobiliśmy poziom pierwszy. Były trudności, ale na szczęście nie aż takie jeszcze duże. Może dlatego, że to był pierwszy poziom dopiero. Zobaczmy statystyki, jak wyglądają. Statystyki. Tak to wszystko wygląda. Odblokowany poziom 2. Wykonanie kluczki 1. No i niech tak zostanie. Jutro kończymy tą grę. I to do zobaczyska. Cześć.